Ludzie, co za dzień, nawet nie było czego nagrywać, bo znowu airporty spóźnione, anulowane samoloty, walka z czasem, a wszystko po to, żeby dojechać do Barcelony na prezentację bardzo tajemniczego motocykla. A jest nim Royal Enfield Guerilla 450, zupełnie nowa maszyna w stajni, która ma zastąpić Scrama 411. Oczywiście motorek zbudowany na bazie Himalayana 450, no ale to chyba już wszyscy wiemy. Ja spóźniłem się na prezentację przez te zawieruchy z lotami, podobno była wypasiona. Pokazywali poszczególne elementy tego motocykla rozłożone na części w ramach takich warsztatów. Wujka to minęło, więc będziemy rozbierać, jak już wpadnie w moje ręce w Polsce, mam nadzieję. Patrz na to, tam był czarny z czerwonymi czymś tam, a tu czerwień ze złotem. Czuć pieniądz. Normalnie jakbym patrzył na zawias w MT-07. A wydech to chyba z Panigale. Powiedzcie, czy tylko mi ta maszyna przypomina Ducati Scramblera? No ewidentol. Ale to w zasadzie dobrze, bo Ducati miało takiego Scramblera 400, no i jakoś ten Scrambler zniknął, więc może Guerilla go godnie zastąpi? Światła jak w BMC. A zegar nie wiem. Sami powiedzcie, co nam przypomina. Im dłużej patrzę na detale tego motocykla, tym bardziej mam wrażenie, że ktoś tutaj pójdzie do sądu i będą to Włosi, będą oskarżać Hindusów, ale jak wzorować się to na tym, co dobre, a przecież Scrambler Ducati no jest chyba królem tej klasy, więc nic dziwnego. Słuchajcie, motorek jest foremny, jest ciekawy. Czy jest ładny? Tego nie wiem, ocencie sami. Nie wiem, czy w tym hałasie jest sens w ogóle gadać coś o tym motocyklu, więc zaczynajmy imprezkę, a jutro będziemy jeździć, to się pogada o tym, jak wygląda, z czego się składa, ale przede wszystkim jak jeździ. No i ile kosztuje, bo w sumie to jeszcze nie wiem. Jest taki upał, a jestem tak wykończony po całym dniu, że przystałem się do garnka z wodą, chyba tutaj zostanę przy wodopoju. Patrzcie się, jaka imprezka. Jest Guerilla, jest znak X, jest tutaj znak X. No i na szczęście są również motorki, ale te motorki chyba w tym momencie już nikogo nie interesują. Zaczyna się tutaj party! Drodzy Państwo, jeżeli ktoś sądzi, że skończyły się już prezentacje motocykli na wielkiej pompie, no to właśnie Royal Enfield udowadnia, że jest inaczej. Czekaj, nie widać tutaj jakiś szmat. A mnie jednak bardziej interesują motorki, bo wiem, że was interesują motorki, bo party to se każdy może zrobić na grillu w domu z kumplami, a nie tam jakieś fancy wnętrza i szampany, wiecie, o co chodzi. Dlatego skupimy się na najważniejszym. Ciach bajera! Co tu się dzieje? Boję się, idę do domu. Oho. Dobra, teraz gwóźdź wieczoru, zdradzają cenę, oficjalną cenę Guerilli 450. Dobra, dawaj cenę. Oho.
Ciekawe ile w Polsce, ale jutro się dowiem i wam dam znać od razu. Nie dam rady, mózg mi wybuchli, idę spać.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Rozpoczynamy nowy, piękny dzień. Świeci, razi! Ho, ho.
A dzisiaj, drodzy Państwo, to już zupełnie inna bajka. Wyspany, świeży, najedzony i wykąpany. Czyli nowy ja i jeszcze bardziej nowy Royal Enfield Guerilla 450. No i tak to można żyć, tak to można jeździć. A więc bierzemy się za jazdę. Jest pięknie, słonecznie, no i trochę za ciepło. No a trudno. Już za sekundkę, już za momencik wszystko się wyjaśni. Podążajcie za X-em. Ludzie, ich naprawdę pogrzało. Tak odbiera się motocykle na prezentacji Royal Enfielda. Jest muza, są znaczki, szacun! O kurde, każdy ma swoją przebieralnię, normalnie jak na pitlane. Tam stoją motorki, które dzisiaj nie będą jeździć chyba. A tu stoją motorki, które będą jeździć. Kiedyś w Polsce tak będą również wyglądać parkingi. Tego sobie wszyscy życzymy. Motorki nie przypisane numerkami tym razem, więc padł wybór na tego konika. Przemówił jakoś do mnie. Zobaczcie to malowanie. Fiolet, czerń, żółć soczysta, kozak. Bo Matulo już się wystraszyłem, że binokle zostawiłem w hotelu. Chyba bym dzisiaj miał wypalone gały bez nich. Patrzcie się, taki widoczek. Barcelona gdzieś tam w dole. A my wyjeżdżamy z miasta, ale zanim wyjedziemy, to pierwszy photopoint. No i przejechane pierwsze 2 kilometry. Nie wiem, czy już opowiadać, co myślę o jeździe, bo chyba za wcześnie, ale mogę wam już powiedzieć, że skrzynka w tym silniku działa bardzo dobrze i kolejny raz jeżdżę na Royalu Enfieldzie, kolejny raz chwalę skrzynię biegów. Pewnie, precyzyjnie, tak jak trzeba. A no i ten hampel, niby nic wielkiego, ale po mieście to taki nawet trochę kąśliwy. Zobaczymy, jak tam będzie w górach, na zakręcikach. I pozycja, czego w zasadzie można było się spodziewać, bardzo podobna do tej na Scramie 411. Może trochę bardziej nakedowa niż taka scramblerowa. I zastanawiam się w tym momencie, jak CAT Grip XL Rat Steel będą kleić na winklach. Z tego co widać, to chyba kleją, no ale jesteśmy w Hiszpanii. Ciekawe, jak będą kleić w Polsce. Wyglądają, no, jak rasowe oponki do Scramblera. Pięknie tu jest posprzątane. Aż chce się żyć. Ostatnio wąs rozgniatał swojego skorpiona, teraz przyszedł czas na mnie. O, łeb mnie swędzi, jakby mi mrówków naszło, ale będzie git. To co? Niemieckie barwy? Fioletowo-żółto-czarny? Czy kipiący dostojeństwem czerwono-złoty? Jest ich tam więcej do wyboru. I specjalnie dla was wysokie mordeczki, długonogie, tak do was mówię. Zamówiłem właśnie u kolegi wyższe siedzenie. Podobno jest wyższe o 25 centli. Milimetrów. Bierzesz sobie kanapkę, ściągasz. Proszę, tutaj ładnie, schludnie. O!
Jaki piękny napis. O, nice one. Thank you very much. Nie dość, że jest wyższa, grubsza w sensie, to jeszcze masz piękny napis Royal. Ciekawe, czemu O jest akurat w tym miejscu. Nie żebym narzekał, że jakoś tak mi nisko bardzo, no ale myślę, że teraz po prostu będzie jeszcze lepiej. No i w końcu udało się polatać po winkielkach. Zrobiliśmy też trochę zdjęć, ale najważniejsze, że dało się pociągnąć tempo i... Znaczy nie, że tempa jazda, tylko że tempo było wysokie. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Dzięki temu już wiemy, oponki naprawdę spoko kleją i hamulec przedni, no moim zdaniem, mimo tego, że jest takim zwyklakiem, czyli dwutłoczkowy, pływający, montowany klasycznie, to robi całkiem niezłą robotę. Ciężko też narzekać na zawieszenie. Powiem wam szczerze, że przy tym potencjale, który oferuje silnik, to jest po prostu dobrze. Nie mamy tutaj regulacji przedniego widelca, który zresztą jest klasyczny, no ale to chyba nikogo nie dziwi, bo zaraz powiemy jeszcze o cenie, którą już znam. Z tyłu można pogrzebać przy napięciu wstępnym, jak widać jest ustawione na minimum i właściwie przy mojej wadze około 85 kg chyba nie potrzebuję go w tym momencie podciągać, chociaż jeden ząbek może... Gdzie jest gościu z kluczem? Halo? I już jedno mnie zastanawia, drodzy Państwo, bo super rzeczą jest, że ten subframe jest montowany na śrubki. Brawo dla nich, ponieważ już wszyscy customowcy się grzeją, żeby tutaj wkładać swoje tyły i płaskie kanapy. Ktoś tam pytał o płaską kanapę, no to sobie będziesz mógł taką tutaj zamontować inny zbiornik i tak dalej. Kto co tam będzie chciał, nieważne. Najważniejsze dla mnie jest to, że fajnie by było, gdyby Royal Enfield oferował ten subframe w wersji bez tych uchwytów stelaży podnóżków pasażera. Czekaj, chyba to jeszcze raz powiem, bo mi się odbijało, bo strasznie szybko piłem, żeby zdążyć wam to opowiedzieć. No przepraszam. Chciałbym mieć ten subframe w wersji solo, czyli żebym nie musiał odcinać tych podnóżków pasażera, no bo potem ciężko to będzie doszlifować. Tylko po prostu zamawiasz sobie akcesorium bez podnóżków dla pasażera, bo po prostu nie jeździsz z pasażerem. No a trzeba przyznać, że no, zwłaszcza jak tu tak patrzysz, to piękny to nie jest, zwłaszcza jeżeli byś chciał mieć ślicznego customa. Już się nagadałem, wiecie, o co chodzi. Tylko wtedy trzeba by wykombinować jakiś uchwyt na wydech. No ale customowcy do roboty. Zauważyłem jedną rzecz. Pompa hamulcowa, tylna oczywiście, trochę mocno odstaje i czuję ją tutaj na kostce podczas jazdy po winkielkach, jak tak mocniej przylegasz butem do motorka. O, nie jest jakieś tam turbo dyskomfortowe, no ale czuję się to po prostu, że tam za kostką coś twardego się znajduje. Ci goście w tym lesie tak skrzeczą, że tu po prostu jest jeden wielki harmider. Że im się chce, lato, gorąco, zamiast pójść się wykąpać do rzeki, to... Czyli mieliśmy standardowo 780 podobno milimetrów kanapę, a teraz mamy 805. To już tak bardziej nakedowo niż customowo-chopperowo. Podoba mi się ten zegar, nie dość, że działa szybciutko. No może w pełnym słońcu czasem za dużo się odbija. A, Dałbym tutaj od razu ochronną szybkę, ponieważ on dosyć szybko się ta szybka może porysować. Na niej już widać jakieś tam skracze, nie wiem, czy to widać w telefonach, ale coś tutaj, o, no już ktoś porysował tą szybkę, więc trzeba by dać jakąś folikę ochronną. Niemniej jednak informacje są fajnie podawane, można sobie go fajnie skustomizować, no i też można wyświetlać nie tylko w analogowej, ale też w cyfrowej wersji. Uwaga, zaraz przełączę. Patrz ta na to, wchodzisz sobie tutaj w to boczne menu. W ogóle tu jest taki joystick do sterowania tym, widzicie? O, no i to jest spoko. I teraz Appearance, zobacz. Appearance, wchodzisz, Golden Line. Możesz sobie zmienić, co wyświetla w tym golden czymś tam. Możesz zmieniać brightness, no i screen type, patrz. Analog, digital. Uwaga, włączyłem digitalka i co się dzieje? I teraz wygląda to tak. Nie mamy już obrotomierza w formie pseudoanalogowej, tylko taki wyświetlacz z informacjami. Tutaj też można to sparować z telefonem, ale może pozwolicie, że nie będę tego robił. I są dwa ride mody. I spalanie 3,7 na 100 przy mocno testowej jeździe, moim zdaniem to jest bardzo dobry wynik. No dobra, to lecimy dalej na wyższej kanapce. 37 w cieniu. Tak trzeba żyć. Nie było, że wujek ściemnia. Cieplutko, prawda? Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Przerwa na obiad. Ja nie jestem w ogóle głodny, ja jestem głodny dalej jazdy. Napiłbym się tylko czegoś. Podnóżki poprzycierane, buty pościerane. Mam za długie stopy do tych motorków. Czarne buty, czarne spodnie, czarna kurtka, czarny kask i czarne rękawice oraz 37 stopni w cieniu. Tak trzeba żyć, drodzy państwo. Ta siateczka dzisiaj ratuje mi życie. I zaraz specjalnie dla was kolejny super test. Ja kręcę i kręcę jak szalony, mi bateryjka w telefonie już odmawia posłuszeństwa, więc podepnę sobie do tego USB, który jest w standardzie zresztą USB-C, telefonik, kabelek i będę se ładował podczas jazdy. Pod kanapą patrzcie, aż dwa zestawy narzędziowe. A, B. To ja zabieram jeden, a wpinam telefon. Ty, ale zara, zara, patrz na to, co ja tu znalazłem. Jakaś śrubka, którą sobie można wyjąć, jakaś przejściówka. Do czego to? Aha, jakbyś nie miał takiego ogromnego imbusa, no bo rzadko kto ma takie ogromne imbusy, no to wkładasz sobie taką przejścióweczkę i możesz sobie odkręcić koło. No proszę, szacuneczek. Założę się, że tylko detektyw Pietrek to odkrył. I patrzcie, szybkie porównanie profilu. To jest zwykła, a to jest kanapa podwyższona. Zdecydowanie inny look, zdecydowanie wyżej. Najważniejsze, czuć to podczas jazdy. Jeżeli jesteś dryblasem, to obowiązkowo zamawiaj go od razu z kanapą podwyższoną. Mordeczki, dowiedziałem się ciekawej rzeczy na temat siedzenia w Guerilli 450. Ono wcale nie jest wyższe, to znaczy jest, ale jest tak skonstruowane, że to ma być takie flat trackowe siedzenie, czyli Jest troszeczkę wyższe, ale jest zupełnie inaczej wyprofilowane i dzięki temu również osoby o niższym wzroście mogą się na nim czuć pewnie. Wczoraj na takim siedzeniu jeździła również koleżanka z Czech, która ma 1,70 m wzrostu i stwierdziła, że czuje się na nim równie pewnie jak na tym niższym fotelu. Inny profil siedzenia powoduje, że odległość pomiędzy tyłkiem a ziemią jest w zasadzie taka sama, ale już pomiędzy tyłkiem a podnóżkami nie. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem. Wiem, że to hamowa być w Hiszpanii i narzekać na upał, ale jest 37 stopni. Robimy zdjęcia. Kawałek przejedziesz i stoisz na tej lampie. Jak żyć? Jest przegięcie pały. Pojawiły się też pytania o zwrotność tej maszyny. Czy nadaje się na mniejsze kręte tory? Moim zdaniem tak, tylko trzeba będzie sobie dostosować przełożenie, założyć większą zębatę, no zależnie od toru i wtedy będzie można tym sprzęcikiem spokojnie polatać po takich miejscach. To oczywiście nie jest torówka, to nie jest sprzęt sportowy, ale jeżeli będziesz chciał również w ten sposób sobie na nim pojeździć, no to ja nie widzę przeszkód. 20 minut jazdy i jakieś 10%, 5400 mAh naładowane. Czyli nieźle. Ciekawe, jakbym używał nawigacji, to pewnie aż tak dobrze by nie było. Ale najważniejsze, że jak używasz nawigacji, to że się jeszcze ładuje, bo czasem to bywało <laughs> różnie. Ludzie, dostałem udaru. Ciężka robota. Nie, nie narzekam, wszystko było super. Piękny dzień, co tam, że 37 stopni upału, że pełna lampa. Najważniejsze, że motorki, że da się jeździć, ale nasz przewodnik był bardzo grzecznym gościem i bardzo się martwił o nasze safety, czyli o bezpieczeństwo. Ani jednego auta nie ominął w korkach w Barcelonie w godzinach szczytu. Wiecie, co to znaczy? Udar. Ale nic, no wróćmy do motorka. Myślę, że możecie już ostrzyć ząbki na tego konika, bo to sprzęcik, który potrafi dać frajdę z jazdy. Podwozie w tej klasie, jak do tej mocy, super. Myślę, że gdyby zmienić tutaj przełożenie, to znaczy zębatkę z tyłu dać troszeczkę większą, to ten silnik dostanie trochę więcej wigoru, no i nie będzie takiej sytuacji, że nie wiesz na tych ostrych winklach, czy masz jechać na dwójce, ale piłować do końca, czy jechać na trójce i czekać, aż się wkręci na obroty. Jak chcesz ostrzej pojeździć, to zębatka większa z tyłu, pewnie kosztem trochę spalania większego, no ale coś za coś. Tak poza tym, kurczę, fajny sprzęt. I jeszcze jedno, w katalogu akcesoriów mają się znaleźć 22 pozycje, tak na dzień dobry, więc w sumie jest już w czym wybierać. Jest płyta pod silnik, jest owiewka, jest to wspomniane siedzenie, nie wiem co tam jeszcze, lusterka i takie tam inne bzety, więc na pewno będziecie mieć w czym wybierać. No i fajnie. Jeszcze tylko dodam jedną w zasadzie dość ciekawą rzecz. Mój motorek miał przejechane 500 km, jak wsiadałem na niego.
I tam jest taka funkcja, że pokazuje Ci, ile masz do przeglądu i okazuje się, że do przeglądu pozostało 9,5 tysiąca kilometrów, czyli przeglądy co 10 tysięcy kilometrów. Miałem się dowiedzieć, więc się dowiedziałem. Dostępność tego motocykla prawdopodobnie na początku września w Polsce. Podobno akcesoria też od razu będą dostępne. Nie wiem, tak słyszałem od oficjeli z Royala Enfielda, więc uderzajcie do salonów i sprawdźcie koniecznie, czy to prawda. A no i cena, bo byście mnie zjedli, gdybym jej nie podał, a o mało brakło, żebym nie podał. 25 890 za jednokolorową wersję Smoke. Są trzy wersje do wyboru, czyli od niecałych 26 koła. Powiem jeszcze tylko jedno, uważam, że ten motocykl nie jest wybitny pod żadnym względem. No może designu, bo faktycznie wyróżnia się na tle obecnej w swojej klasie konkurencji, a tak poza tym, no to nie jeździ zjawiskowo, ale jeździ bardzo poprawnie, jeździ przyjemnie, daje fajną radość z jazdy, hamuje w porządku, prowadzi się w porządku, ma wystarczającą zwrotność, nie jest ociężały, zmienić tylną zębatkę na trochę większą i łututututu. I jeszcze na koniec może taka ciekawostka, bo Guerilla to moje pierwsze skojarzenie oczywiście Gorilla. Gorilla Magilla, ale to jest błędne rozumowanie, ponieważ guerilla to oznacza po hiszpańsku, ale również po indyjsku nic innego jak małą wojnę, czyli partyzantkę. A to sprowadza się do tego, że Royal Enfield Guerilla 450 to ma być taki właśnie mały miejski wojownik, chociaż wcale nie taki mały, no ale wiecie, o co chodzi. No, pouprawiałby tutaj miejską motocyklową partyzantkę. Padło wczoraj jeszcze pytanie o komfort. Czy na tym motocyklu osobie o wzroście powyżej 1,80 m będzie wygodnie? Przy moim 1,86 m w całym dniu wczoraj w siodle muszę przyznać, że było mi wystarczająco wygodnie. Miejsca jest dość za kierownicą, nie czułem się, jakbym jeździł na małym motorku, więc myślę, że zdecydowanie tak. Bierzcie tą kanapę flat-trackową i będzie git. I jakość wykonania, o to też padało sporo pytań. Moim zdaniem Guerilla 450 to jest kolejny level. Przy Super Meteorze 650 czy przy Shotgunie tamte spawy widać, że jeszcze są takie, no indyjskie. Tutaj nie można się już do spawów na ramię przyczepić. Nawet nie ma tych dosyć fajansiarskich, wielkich uchwytów po bokach siodełka, tylko są takie malutkie, zgrabne pręciki. Wygląda to już zdecydowanie bardziej europejsko. No to pozdro i zapisujcie się na jazdy testowe koniecznie.